Tłuszcz zaczyna się spalać dopiero po 30 minutach. No tak, a wypłata wpływa dopiero, jak 8 godzin trzymasz długopis. Albo pizza tuczy dopiero po zjedzeniu 4 kawałków. No nie, nie. Tak naprawdę jest to mit, który ciągle żyje, mimo że nauka już dawno go obaliła. Pamiętajcie, że tutaj najważniejszą sprawą jest bilans energetyczny, a nie substraty energetyczne, których używamy podczas treningu. Tłuszcz się spala od pierwszej minuty ruchu, nawet jeśli idziesz po schodach, nie tylko na bieżni. Organizm korzysta z tłuszczu i węglowodanów jednocześnie, tylko proporcje się zmieniają. Ogólnie na początku treningu pierwsze 10-20 minut dominują węglowodany, bo są szybszym źródłem energii, a tłuszcz on też leci. Zawsze i to nie jest tak, że 30 minut i 1 sekunda, nagle zaczynasz topić boczki, tylko proces się stopniowo przesuwa w stronę większego udziału tłuszczu, zwłaszcza przy umiarkowanej intensywności. To ile powinien trwać trening, żeby miał sens? Zależy od celu, ale ogólnie powiedzmy 20-30 minut to jest takie minimum, by uruchomić procesy metaboliczne, poprawić krążenie, regulację cukru i spalić troszeczkę kalorii. Dalej 45 minut, 60 minut to już trening, który daje efekty siłowe, wydolnościowe i wspiera spalanie tłuszczu po wysiłku, choćby EPOC czy podwyższony metabolizm po treningu. Nie ma dużego znaczenia, ale jest. Ale nawet jeśli nie trenujesz, nie jesteś aktywny, to 5 minut codziennie będzie lepsze niż na przykład raz w tygodniu po godzinie. Dlaczego? To jak z myciem zębów. Lepiej myć codziennie krótko niż raz w tygodniu po godzinie. Trening to nie jest kara. Właśnie, trzeba pamiętać, że powinna być to przyjemność i czekanie, aż będziesz miał godzinę wolnego, żeby wyszorować na przykład te zęby 3 razy, no nie ma sensu. Więc przestań czekać na te idealne 30-60 minut w tygodniu, bo i takich nie zrobisz. Zacznij sobie od 10, 5 czy nawet kilku minut dziennie, a zobaczysz, że ciało Ci podziękuje. Nie tłuszcz cię blokuje, tylko perfekcjonizm. Zacznij niedoskonale, ale zacznij, bo każdy ruch to jest inwestycja, a odsetki lecą cały dzień. I to tyle, a Ty ile razy w tygodniu trenujesz i jak długo?